Bok rombu ma długość siedemnaście centymetrów, a jedna z jego przekątnych ma długość trzydzieści centymetrów. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Pole tego rombu jest równe. Możemy sobie naszkicować taki przykładowy rysunek rombu. Pamiętamy, że romb to jest tak inaczej mówiąc kopnięty kwadrat, czyli ma wszystkie boki takiej samej długości, czyli mamy tutaj i tutaj siedemnaście centymetrów i wiemy, że przekątne tego rombu przecinają się pod kątem prostym. Czyli skoro wiemy, że jedna z przekątnych ma długość trzydzieści centymetrów, to na przykład ustalmy, że ta dłuższa ma trzydzieści centymetrów. Wiemy, że te przekątne przecinają się pod kątem prostym i jeszcze wiemy, że dzielą się idealnie na pół, czyli ta połowa przekątnej będzie miała piętnaście centymetrów. A w jaki sposób liczymy pole rombu? Możemy to wyliczyć w dwojaki sposób. Albo wzorem przekątna razy przekątna przez dwa, albo wzorem podstawa razy wysokość. W naszym przypadku bardzo łatwo możemy policzyć długość drugiej przekątnej z twierdzenia Pitagorasa. Jeżeli znamy własność, że przekątne przecinają się pod kątem prostym, to tutaj z łatwością dostrzegamy trójkąt prostokątny, czyli możemy z twierdzenia Pitagorasa wyliczyć na przykład tego x, to będzie połowa tej drugiej przekątnej. Czyli mielibyśmy piętnaście kwadrat dodać x kwadrat równa się siedemnaście kwadrat i mielibyśmy dwieście dwadzieścia pięć plus x kwadrat równa się dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Odejmujemy obustronnie dwieście dwadzieścia pięć i mamy x kwadrat równy sześćdziesiąt cztery. Po spierwiastkowaniu mamy, że x równa się osiem. Pamiętaj, że jest to dopiero połowa przekątnej, czyli cała przekątna będzie miała długość osiem razy dwa, czyli szesnaście centymetrów. Więc teraz możemy wyliczyć pole tego rombu wzorem E razy F przez dwa, czyli przekątna razy przekątna przez dwa. Mamy trzydzieści centymetrów razy szesnaście centymetrów przez dwa. Możemy na przykład skrócić szesnastkę z dwójką, mamy jeden i osiem, trzy razy osiem to będzie dwadzieścia cztery, dopisujemy zero centymetrów kwadratowych, czyli będzie to odpowiedź B.